Tak, nie, są boty.
Są boty? Są boty, są boty.
Wbijaj się.
Dobra.
I krejt staje na środku. No.
Ty pierwszy, tak?
Ta, do przodu, Mati, do przodu, do przodu.
Crate jest odpalony.
Dwóch zrobiłem. Dwóch leży, dwóch leży, chodźcie.
Jestem.
Uważaj, bo... Broni ucieka! Nie, najgorzej, broni uciekła.
Dobra.
Je jeszcze jeden.
Prawie leży. Meduję.
Leży.
Ktoś jeszcze jest?
Ubieram się w inny set, jak coś.
Dobra.
Muszę się wymedować. Łódka, łódka podpływa chyba.
Kurwa, leżę, leżę, leżę. Na tym brzegu, gdzie zabiłeś tego typa.
Ja.
Thompson.
Mati!
Leczę się. To ty?
Junex, ja, tak, ja tupię.
Masz?
Jun, Junex nie żyje.
Leczę się.
Cisza.
Ja nie żyję. Nie żyję.
A to było na górze, tak?
Ch nie, Junex zginął po lewo, a chłopiec u góry.
On gdzieś między tymi boksami już.
Cicho, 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 cicho. Wydaje mi się, że jest w tym krejcie. Mati, chodź blisko i chodź pod pokład. Idę za tobą. Bot, bot, bot. On powinien być po lewo gdzieś, uważaj. Dawaj za mną. Czekaj, med. Słyszałeś? Biegł, biegł po lewo, biegł.
Bot.
Kurwa, do dupy, że bronie im zleciały. Bo byś miał Thompsona chociaż.
W środku, w środku kontenera!
Śpi? Żyjesz?
Nie, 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 full dead.
Kurwa!
A nic straconego. Bo przeżyłeś i prawdopodobnie tylko trójka była, ale...
Nie, ich był, to jest dru druga ekipa już. Kurwa. Nie wiem, cofać czy zostać tu? I to zrobić.
A jak uważasz, no ja spróbuję się tam do ciebie dostać. Myślisz, że respią się te
Ja też idę szukać łódki.
jakieś łódki?
Miałeś ammo?
Yy, ta, ale tylko do pistoletu.
Schodzę pod pokład. Kurwa pierdolny z tymi botami.
A te boty, kurwa, za to dziwne, tak chujowo łażą. W ogóle oni nie zrobili żadnych botów, czy mi się wydaje? Że mikroskopijną ilość botów zrobili.
Tyle, ile musieli. Zrobili pokład, nie zrobili ani na gnieździe, ani w bocie.
Nic nie zrobili, bo jak ja wychyliłem tego chłopa jednego yy, na dwóch, bo ja wyskoczyłem na dwóch hazmatów ogólnie. Na start.
A, tych dwóch hazmatów miał już trochę lutu.
Nie wiem, ja ich nie ruszyłem, bo ja chciałem złapać tylko bronią, mi się nie udało. Bo jestem pod pokładem, jak coś tak. Nie wiem, na ile mogę sobie pozwolić na chodzenie tu w ogóle, ale... Aha, krejty nadal są odpalone, to mamy problem. <laughs> Obydwa. dziesięć minut odliczaj. Mam kontrę. Są na bocianim, na, na tym, na kapitanie jest.
My łódek szukamy. On u góry, ja na dole mapy. Ale
Słuchajcie, na razie mogę cofnąć, mam tyle lutu, że jest git, no ale M P pięć mam.
to najwyżej wyskocz na Jolo i tyle, nie? No, ja budki już przebiegłem naprawdę kilka kratek i
Nie wyskoczę, ale wezmę riba. No, szybka decyzja, ryzykować czy nie, bo mam L-kę i tego typu rzeczy.
moim zdaniem zwijaj się stamtąd, bo nie ma łódek.
No, jak uważasz?
A, jestem po drugiej stronie, to zajebiście, <laughs> czekajcie, to nie może, to nie może być aż takie proste. Cały kapitan mi stoi w takim razie.
Kurwa, ile to ekip trzyosobowych. Budują bazę jeszcze, kurwa.
Serio nie padł?
No bez sensu coś z tymi łódkami, kurwa, jest.
O kurwa, ja będę musiał wzdłuż tar- cargo płynąć. Nie, dobrze.
Ale jakbyś wyskoczył z- do wody bez tego.
Mm, już mam riba.
A, no to.
Słuchaj, płetewki możemy zawsze tam wrócić. A najlepiej to wyjdźcie po mnie, abyście mogli. Bo ja muszę przepłynąć koło tych chłopów chyba, z tego co kojarzę.
No nie no, u nas się bijesz na U trzy.